Bagietka odpowiada na zaczepki Jasia Kapeli i Robaliniego. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Jaś Kapela i Robalini nie darzą się jakąkolwiek sympatią z Michałem Bagietką, co mogliśmy zobaczyć wielokrotnie podczas konferencji na Prime M M A,
Może Bagietka by był taki skłonny, żeby na kolanach się wyspowiadać przede mną ze swoich grzechów na przykład. Na kolanach to byś mi mógł zrobić laskę, tak jak koledze na budowie.
O, jazda z kapelą! <laughs> Brawo!
a także na wywiadach, gdzie panowie nie szczędzą na siebie słów.
Kartka pogięta, bo milki nie zasługują na najwięcej, na więcej.
Słyszysz ten głos? To jest identyczny jego głos.
I co tam jest dalej?
Jebać milków. Wsadzamy teraz to Wanusa.
W anusa, czyli w tyłek.
A będzie to robił?
No będzie to robił.
Aktualnie panowie zaczęli nieco podgrzewać atmosferę pomiędzy sobą na Instagramie. Bagietka w końcu nie wytrzymał i odpowiedział na zaczepki ze strony Robaliniego, a także Jasia Kapeli
Ej, Robalini, kaloryfer se odpowietrz, bo kurde farmazony, nawet nie wiesz, jaki mam rozmiar gaci, a wstawiasz gacie na storkę dwa razy większe niż ja noszę. Kapela, kapela, nie bądź taki cwany, bo ci tyłu zabraknie. Mądry jesteś, jak są ochroniarze, a jak jechałem stoczką, to gdzie pieprz rośnie. Nara,
oraz wypowiedział się odnośnie afery z budowy, gdzie miał dokonać haniebnych czynów z kolegą oraz zapowiedział, że poda swojego rywala do sądu za zniesławienia.
Sprawa Robalini, za to kłamstwo, za manipulowanie i za te oszczerstwa, zniewagę mojej osoby, że kogoś zapinałem, to po prostu spotkamy się w oktagonie, a potem w sądzie. Nie, mam nadzieję, że zapłacą ci solidną garzę za tą walkę, także ta garza pójdzie na cele moje, więc po prostu za niesławienie spotkamy się w sądzie. Robalini, a jak tam z Minecrafta y, frakcja Milka, czy jakoś tak? Także dzisiaj będzie z tego materiału y, głos na Instagramie, także pozdrawiam.
Na co Jaś Kapela postanowił zaatakować swojego aktualnego wroga Bagietkę.
Kapela, kapela, nie bądź taki cwany, bo ci tyłu zabraknie. Mądry jesteś, jak są ochroniarze, a jak jechałem stoczką, to gdzie pieprz rośnie. Nara, kurwa.
Bagietka, bagietka, ty moja bułeczko. Taczką to ty se możesz wozić swoich kolegów po budowie. Słyszałem, że im się podobało. A mnie, do mnie to masz się zwracać, szanowny panie kierowniku. Przepraszam bardzo, panie kierowniku. Dziękuję, panie kierowniku. Yy, Całuję rączki, panie kierowniku. I jak po to jest ochrona, żeby żadne jełopy nie wjeżdżały we mnie taczką bez mojej zgody. Jak będziesz chciał mnie przewieźć taczką następnym razem, to weź zapytaj, czy mogę pana kierownika szanownego przewieźć taczką, to może się łaskawie zgodzę. A tak to sobie jeździ, e, wjeżdżaj w swoich kolegów na budowie taczką. A co do majtek, to niby nie są twoje, to myślę, że Robalini chętnie przyniesie. Sprawdzimy rozmiar, czy nie pasują na ciebie przypadkiem i czy tutaj na pewno dwa rozmiary za duże, czy co tam. Tak, tak, to twoje majty, już nie kłam.
Do całej sprawy odniósł się także Robalini, aktualny przeciwnik Michała Bagietki, dementując plotki o swojej sytuacji, jakoby miał zabawiać się kredkami na showupie.
Po prostu za niesławienie spotkamy się w sądzie. Robalini, a jak tam z Minecrafta y, frakcja Milka, czy jakoś tak? Także dzisiaj będzie z tego materiału y, głos na Instagramie, także pozdrawiam.
Jak widać, konflikt pomiędzy Bagietką a Robalinim przed Prime trzy się zaostrza, a Jaś Kapela nie daje o sobie zapomnieć Michałowi Bagietce, zaczepiając go co i raz. Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a ja tymczasem się żegnam. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!